Yo, siemanko, z tej strony Fortmaniak 2. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Mobile Legends i zagramy w tryb bójka. Znaczy, tak, bójka, bójka. A śmieszne, bo jeden pies się nazywa Bójka. I wybieramy sobie na postać. Zostawcie łapkę w górę, subika, jak chcecie więcej filmów. Dobra, jesteśmy w rundce. Mamy jednego Polaka, a drugi to ja. I o to chodzi w tym trybie, wybieramy jedną postać. Ja na miejscu bym wybrał ciebie, bo ja nie umiem grać. Hilda Ameryka. Weźmy tego skina do niej, bo ten skin jest akurat spoko loko. Jak w ogóle chcecie więcej trybów takich nowych, to piszcie w komentarzach, a wszystkie komentarze ja czytam oczywiście, bo ja lubię czytać. Dobra, mamy Czecha, Angola, tam jest Ukrainiec. Co to za kraj? Co to za kraj, ja się pytam. Taki jakby po prawej macie, co nie? Po prawej, w lewym... Nie, no dobra, pokażę wam tego. Macie tutaj tego ninja, co nie? Co, mam już ulta? Co ty gadasz? Ty soja. Ciśniemy. Mi zawsze dziewczyny wybiera. Dobra. Zabiłem! Dobra, jeden kill mamy. Dobrze nam idzie jak na razie. O nie! Kurczaki. Co? 13 sekund czekamy. Ej, dobra, bo ja mam taką fajną emotkę. Takiego Kim Jong-una. <laughs> Kim Jong-un.
Ojo! W sumie to jest ten twórca Mobile Legend. Chyba. Dajmy tą emotkę, bo ona mnie rozwala. No i oczywiście. O, prawie bym tam biegł. Killing spree! Atomówką! Jestem atomówką! Atomówką! A! Aj! Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Już nie widzę tych raj. Mnie zabili. A nie, to nie tak. Patrzcie, popatrzcie. Aj, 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 widzę w twoich oczach raj. Aj, Kuba P ciśnie as. Kinzouna dałem. <laughs> Punch attack! O nie. Ich jest tam trzech, a my jesteśmy jeden. Dobra, chyba już nie jesteśmy jeden. Dobra. Kill. Mówiłem. Widziałem. I wszystko innym. Także ciśniemy. O! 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 Prawie mnie zabiło. Coś tam, coś tam, coś tam. Jezu! To jest takie głośne. Dobra, patrz, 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 patrz. Trzeci kill. W prawym górnym rogu macie. Co mnie nie widać? Czemu mnie widać w krzakach? Dupa! O nie. No i dupa na serio. Oh. Oj! Kurczaki. Dobra, mamy tutaj... Te rundki są bardzo w kij długie, bo jest 6 osób na jednym tym. A musimy rozwalić główny budynek, a to są dwie wieże.
Dzisiaj z kolegą dzisiaj graliśmy. To nam po kiju szło dzisiaj. A! Myślałem!
An enemy has been slain.
To zbejtujemy to zero. Dobra, 10.
You have been slain.
Sklepik.
An ally has been slain.
Magia organa. Ruch. To bym zakupił. O to.
An enemy has been slain.
Cały czas walczymy przy ich wieży.
Double kill.
Bardzo dziwne i bardzo śmieszne. Oj! Trochę za daleko. Wyszedłem.
Launch attack.
No jaki bambik ze mnie. Trzeba jeszcze te kupić budki. One kosztują tyle, okej.
An enemy has been slain.
Jak w ogóle chcecie więcej filmów, to piszcie w komentarzach. Nie gadaj, że my to przegramy.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Który to ult? To nie.
Our inhibitor turret is under attack.
Dobra. Dupe. O!
You have slain an
Jaki ładny kill. Czemu się nazywam Kuba P zamiast Fortmaniak 2?
ally has been
Kupiłem buty takie fajne. Jej. Róbmy Chińcujca.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain.
Co go goni?
Shut down. Double kill.
Gdy będzie 12 na odcinku, to wyłączamy, bo tak. Kończymy zawsze filmy o 12.
I never go to the gym.
A w sumie taką tradycję. Kończę filmy zawsze o 12:00. Ale to mi mało zadaje obrażeń.
An enemy has been slain.
Kurde, ale ta baba jest dobra.
Wanna play wrestling?
Lag, lag. Mało Wi-Fi, lag. Ale lag.
An enemy has been slain. An ally has been
Oj, chyba ciebie uderzyłem.
An ally has been slain.
Ajajajajaj.
Destroyed a turret. An enemy slain.
Ajajaj.
You have slain an enemy.
Zabiłem. Zabito całą drużynę.
Attack.
Dobra, cisnę tą ich.
You have been slain.
Dobrze. Dobrze nam poszło.
Your team
W sumie kończymy ten odcinek, będzie drugi, więc na razie i cześć, papa. Do następnego.